W Tygodniu Miłosierdzia rozpoczęliśmy świętowanie 30-lecia Caritas Diecezji Siedleckiej. Akurat to wypadło w czwartek. I na zakończenie Tygodnia Miłosierdzia postanowiliśmy, że w miejscu, gdzie w naszym ośrodku, gdzie są warsztaty terapii zajęciowej, gdzie jest Środowiskowy Dom Samopomocy, gdzie też jest jadłodajnia dla ubogich, wypożyczalnie sprzętu rehabilitacji, całe Centrum Integracji Społecznej też tutaj pracuje. Postanowiliśmy w tym miejscu na zakończenie Tygodnia Miłosierdzia pomodlić się w intencji całej działalności charytatywnej, którą Caritas prowadzi. Mamy piękny ośrodek, mamy piękną zabytkową kaplicę i postanowiliśmy, że w parę osób na zakończenie Tygodnia Miłosierdzia polecimy wszystko to, co robi Caritas w diecezji. 30 lat Caritas jest moment dobry do świętowania, też do podsumowania, co udało się zrobić przez te 30 lat, powspominać pierwszego i drugiego dyrektora, który prowadził Caritas diecezji. No i tutaj jest też moment, żeby wszystko to polecić Bożemu Miłosierdziu, a tym bardziej, że kończymy Tydzień Miłosierdzia. Jest to wspaniały czas, że coś takiego możemy tutaj zrobić właśnie w Białej Podlaskiej.
Weselmy się, weselmy się i radujmy się w nim, i radujmy się w nim.
Moi kochani, zgromadziliśmy się w dość nietypowej okazji, w nietypowej sytuacji i w nietypowym miejscu, ponieważ jest to miejsce, gdzie w całej Caritas Diecezji Siedleckiej jest kaplica, gdzie zawsze jest Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie. Gromadzimy się z racji 30-lecia Caritas.
Środowiskowy Dom to jest ośrodek wsparcia dla osób z zaburzeniami psychicznymi i tyle, jeżeli chodzi o teorię. Natomiast w praktyce to jest po prostu drugi dom, co bardzo obserwujemy teraz w dobie pandemii, wtedy kiedy wojewoda wydaje decyzję, że jesteśmy zamknięci, widzimy, jaki ogromny żal jest uczestników, że nie mogą tutaj przyjść. Oni to traktują jako pracę, jako swoje miejsce do codziennego pobytu. Funkcjonujemy ponad 20 lat i niektórych uczestników właśnie tyle u siebie mamy, więc to jest naprawdę kawał ich życia i kawał ich historii, no i też naszych, bo w większości pracownicy pracują od początku Środowiskowego Domu Samopomocy. To, co dla nas jest najważniejsze, to, że uczestnicy nie trafiają do szpitali, tak? Że coraz więcej widzimy, że są cały czas w środowisku w momencie, gdzie wcześniej te pobyty w szpitalu były co roku, więc no, jest to znaczna różnica. Oni po prostu lepiej funkcjonują w domu. My często słyszymy, że w domu rodzice mają z nimi ogromne problemy, jeżeli chodzi o zachowanie. A my takich problemów nie obserwujemy, więc no, w jakiś sposób jednak pomagamy tym uczestnikom. Trudno powiedzieć o tym, że my przygotowujemy ich do pracy, bo nie. To raczej w naszej działalności nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby oni znaleźli swoje miejsce i myślę, że Środowiskowy Dom jest właśnie takim miejscem.
Dobry, bo Tyś do końca czasu miłował.
Ja już spędzam 29 lat w tym ośrodku. Początkowo bardzo dużo lat byłam w pracowni rękodzieła artystycznego i krawiectwa. Tam wykonywaliśmy usługi dla ludności i różne rzeczy robiliśmy artystyczne. No i bardzo tutaj jest przyjemnie, bardzo terapeuci są bardzo świetni. No i uczestnicy też. Ja kocham bardzo ludzi.
Warsztat terapii zajęciowej zajmuje się rehabilitacją zawodową i społeczną osób z niepełnosprawnościami. Nasi uczestnicy przychodzą na zajęcia. Mamy 7 pracowni, w których uczą się takich podstawowych umiejętności życia codziennego. Są to gospodarstwo domowe, jest to obsługa komputera, jest to pracownia ceramiczna, czyli praca w glinie, no i tego typu no inne też pracownie. Dodatkowo uczestnicy biorą udział w zajęciach psychologicznych, w zajęciach fizjoterapeutycznych, żeby taki w celu takiego ogólnego usprawnienia. Staramy się organizować uczestnikom jak najwięcej różnego rodzaju wyjść, gdzieś jakichś wyjazdów, wycieczek. Jeździmy na żagle na Mazury, organizujemy również festiwal filmowy. Staramy się, no, oczywiście w tych czasach niepandemicznych, żeby uczestnicy jak najczęściej wychodzili do społeczeństwa, żeby społeczeństwo miało świadomość tego, że osoby z niepełnosprawnością są w Białej Podlaskiej, są pełnoprawnymi członkami tego społeczeństwa, no i żeby się po prostu integrowały z tym społeczeństwem.